O, pojawiliście się w samą porę! Muszę dorwać kryształ! Okej. Co my tu mamy?
Otoczyli mnie, córciu. Żałuję, że nie zostałem z tobą w domu, Kimio. Mogłem pomóc ci z pracą domową i ugotować jedyną rzecz, jaką potrafię. Ale teraz jest już za późno.
Łowcy naprawdę na niego polowali. Marko był dokładnie tam, gdzie chcieli. Ale chwila. Kimia to jego córka? Nie miałem pojęcia.
Sprawdzałam, co u Marko. Jest coraz lepiej. Coraz bardziej kontaktuje, a nawet zaczął jeść. Lekarze są dobrej myśli. Brawo. I co mamy?
Ktoś przetrząsnął to miejsce. To dobra okazja, żeby użyć sprzętu A R od Gankiego. Rysy? Hmm.
Jakieś tropy?
Znalazłem jakieś rysy z drobinkami metalu. Zobaczę, czy pasują do jej szponów. Muszę wyodrębnić składniki molekularne tych metalowych opiłków. Zobaczmy. Hmm. Coś tu nie gra. Gotowe. Tytan. Co jeszcze? Hmm.
Nieźle. Kobalt. Coraz lepiej. I nauka niby nie jest fajna. Okej. Już. Wolfram. Pasuje. Zrobione. To ona. Ślady jej butów. Sporo się przemieszczała. Zabrała coś z tej skrzynki na ścianie. Wygląda na awaryjną skrytkę, ale jest pusta. Łowcy. To powinno wystarczyć do rekonstrukcji. Zaatakowali ją, ale uciekła.
Już ją znaleźli. Właśnie dlatego trzeba ostrzec wszystkich przed łowcami. Mogła... Odzywaj się.
Wow! To musi być ona. Życzliwe ostrzeżenie szybko przeszło w misję ratunkową. Obym tylko zdążył.
Felicia jest cwana, ale to, co do tej pory robili łowcy, trochę mnie martwi.
Martwisz się o byłą swojego chłopaka? Imponujące! Chyba się z nimi minąłem.
Wiesz, dokąd poszli?
Zaraz przeskanuję otoczenie. Eksplozja uszkodziła linię. Ciekawe, co zasila. Węzeł elektryczny. Pewnie nie jedyny. I kolejny z głowy. To chyba tam z tyłu. Kolejna skrytka. Ale jest zamknięta. Ryzykowała życie, żeby tu dotrzeć. Muszę ją otworzyć, ale nie ma prądu.
Ten generator pewnie zasila tę skrytkę. Mógłbym przyczepić sieć do generatora i dostać się do skrzynki. Jak przywrócić zasilanie? Chyba spoko. Jeszcze trochę? Gotowe. Zrobione. Paryż. M J, znasz francuski?
Nie bardzo, ale pokombinuję.
Okej. Jest tu instrukcja obsługi jakiejś różdżki Łatumba.
Łatumba? Sprawdzę to. Daj mi chwilę.
Łowcy. Gdziekolwiek lecą, idę za nimi.
Według przekładu mistycznych arkanów ta różdżka jest stara. Pochodzi sprzed naszej ery. Podobno ten, kto ją ma, może tworzyć portale w zasadzie gdzie mu się tylko spodoba.
Mówisz o magii?
Gdyby coś takiego wpadło w jej ręce...
Znalazłbym parę zastosowań!
Miles, trzymajmy się planu.
Na pozycjach. Jest nasza.
Na pewno już weszła do środka. Muszę się pozbyć tych łowców. Cokolwiek robi ta różdżka, daje po oczach.
Co ona knuje?
Coś mi tu nie gra.
Całe te łowy były pełne niespodzianek. Lepiej skup się na celu.
Tym razem nie ucieknę.
Albo Black Cat uprawia tam jakąś magię, albo omija mnie zarąbista impreza.
Bawi się z nami. Ale Sanctum jest otoczone.
Wymknęła się nam już dwa razy.
To koniec zabawy. Teraz jest nasza.
Słyszałem, że w tym budynku dzieją się różne dziwne rzeczy. To wszystko prawda.
Nie patrzcie na światła!
Co ona robi?
Nikt tego nie widział, nie?
Co tam się wyprawia? Próbuje nas zmylić?
Ta kocica ma...
Pająk! Spider-Man! Bierzcie go!
Załatwić ich!
Jest tutaj! Na górze! Trzymajcie się ziemi!
Tekst z tamtej pocztówki oznacza powód mojego istnienia. Czas ucieka.
Hmm. Nowy partner?
Z Felicią nigdy nie wiadomo.
To już wszyscy. No to zajrzyjmy do Felicji. To nowość.
Pajączek chce się bawić, tak?
M J! Ona ukradła różdżkę, a magia istnieje naprawdę!
Co się stało?
Hej, Cat! Pogadamy? Możesz zwolnić?
Odczep się, zanim przeniosę cię do Pacyfiku.
Jak wbiłaś na nasz kanał?
Nadal korzystasz z tego starego. Nie masz ciekawszych zajęć, mały?
Felicia, musisz odpuścić. To szaleństwo nawet jak na ciebie.
Kto mówi? <laughs> To ty, Ruda? Jak ci się układa ze starym pająkiem?
Ua! Możesz przestać! Próbuję ci pomóc!
Nie potrzebuję pomocy żadnego pająka.
Wiesz, co można zrobić z tą różdżką?
Użyję jej, żeby ukraść więcej dzieł sztuki.
Nieładnie. Ja wszystko słyszę.
Wow! No weź! Felicia, mogłaś kogoś zranić!
Aaaa! Uważaj! Łowcy wrócili!
O, chyba naprawdę mnie lubią.
Możemy to dziś skończyć. Powstrzymamy typa, który chcecie zabić!
Ukradnij inny mistyczny artefakt.
Eee, zimno! Nie wziąłem szalika! Ta różdżka zabierze nas do Kravena!
Tu nigdy nie chodziło o Kravena.
Nie pomożesz mi go powstrzymać?
Jesteś Spider-Manem. Nieraz ocaliłeś miasto, zrobisz to znowu.
Spider-Man miał rację. Myślisz tylko o sobie.
Słuchaj, mały. To nie twoja sprawa, ale mam w Paryżu dziewczynę. Przeze mnie podpadła bardzo złym ludziom. Zrobiłeś coś z miłości? Muszę jej pomóc, teraz. Gdybym tylko wiedziała, jak się przenieść dalej niż o trzy metry.
M J radziła ci nie ufać.
Ruda jest cwana, ale musisz sam podejmować decyzję.
Jestem! Złapać ją!
Jest moja!
Uciekaj! Zwiej portalem!
Instrukcja obsługi tego artefaktu była niejasna.
Chyba idzie ci coraz lepiej!
To wciąż za mało!
Ogarniemy to! Razem!
Cholera! Masz super siłę.
Spider-Man! Nie młody, dzięki!
Dobra, Spider-Man, pokaż, co potrafisz.
Więcej ich! Na dachu!
Hej, skorzystaj z portalu! Za tobą! Jest wszędzie! Nie mogę jej złapać! O! E, mają wieżyczkę! Łap kolejny portal!
Przyda mi się tu każda pomoc! Jakieś sztuczki na pociski?
Masz sieci! Po prostu strzel w wieżyczkę!
Widzę cel!
Hej, Spidey! Myślisz, że chcą zobaczyć lwy morskie?
O, ja chcę je zobaczyć! Wiesz, że lwy morskie przepływają czterdzieści kilometrów w godzinę?
Skup się! Łowcy! Cały tabun!
Kraven naprawdę cię lubi!
Ale ja jego nie!
Poruszasz się jak cień! Chyba próbują nas zamęczyć!
Jeśli chcą mnie dorwać, muszą mnie zabić!
Spróbujmy temu zapobiec, dobra? Mam... Eee, co myślisz o psach?
Raczej wolę koty! To nie są psy!
Gryzą jak one!
Mocniej!
Uwaga na portale!
Muszę się przemieścić!
Uwolnijcie mnie z tego!
Uwaga na głowę!
Tutaj!
To było ostre!
Strzały poszły!
Mogę strzelać!
Ten jest mój!
To bolało!
Uwaga nad nami!
Mam cię!
Uważaj!
Szukam lepszych. Atakują wszystkich, co mają!
To chyba moje ostatnie życie!
Nie! Musisz dotrzeć do Paryża. Dziewczyna czeka.
Prawdziwy z ciebie Spider-Man! Dawaj, Spider-Man!
Twoje zdolności nie dorównują reputacji.
E, mają wieżyczkę! Łap kolejny portal!
Przyda mi się tu każda pomoc! Jakieś sztuczki na pociski?
Masz sieci! Po prostu strzel w wieżyczkę!
Oddalić się! Mogę się wziąć? Hej, Spidey! Myślisz, że chcą zobaczyć lwy morskie?
O, ja chcę je zobaczyć! Wiesz, że lwy morskie przepływają czterdzieści kilometrów w godzinę?
Głupcie! Łowcy! Cały tabun!
Kraven naprawdę cię lubi!
Ale ja jego nie! Nie pozwólcie, żeby pająk jej pomógł! Za tobą!
To było ostre! Chyba próbują nas zamęczyć!
Jeśli chcą mnie dorwać, muszą mnie zabić!
Spróbujmy temu zapobiec, dobra? Eee, co myślisz o psach?
Raczej wolę koty! To nie są psy!
Gryzą jak one!
Mocniej!
Uwaga na portale!
Niespodzianka! Jest, wszędzie! Nie mogę jej złapać!
Nie atakują wszystkich, co mają!
To chyba moje ostatnie życie!
Nie! Musisz dotrzeć do Paryża! Dziewczyna czeka!
Prawdziwy z ciebie Spider-Man! Tutaj!
To bolało!
Dopiero się rozkręcę. Ten jest mój!
Poruszasz się jak cień!
Szukam nowej pozycji. Notuj! Strzelam! Mam cię! Dzwoniłeś? Masz. Skup się. Pomyśl o wieży Eiffla.
Au revoir, Felicia.
Dziękuję.
Pokaż mi Li.
Hej, co jest z Felicją?
Żyję. Na razie. Dokończyłaś artykuł?
Właśnie go wysyłałam.
Będzie dobrze.
Stary, leć na Coney Island.
A co się dzieje?
Wiesz, że Mysterio wyszedł już z paki? No, i wymyślił nową atrakcję.
Może być kolejnym celem łowców. Dzięki.
I zgadnij, kto jeszcze tam dziś będzie. Podpowiedź? Bujasz się w niej od ponad roku.
Weź, stary.
Tylko nie stary, stary. Ty i Hailey jesteście dla siebie stworzeni. Jeśli się z nią nie umówisz, złamiesz prawa natury.
Zobaczymy. Najpierw sprawdźmy, co u Mysterio.